Będzie dla przypomnienia.
Słuchajcie, a tutaj w tym fendzie byłem, ale Krzysiek mówi, że tutaj nie ma ubikacji. A dlaczego nie ma ubikacji?
Back off, don't go near me. I surrender.
Pytanie jest takie. Ja bym chciał zobaczyć najstarszą i najnowszą przyczepę i jak to się zmieniło.
Okej.
Zaczynam od najstarszej czy najnowszej?
No to musielibyśmy moim zdaniem pokazać dużą starą i dużą nowszą. Czyli jeżeli dużą starą, no to pokażmy po prostu, albo pokażmy Tabberta znów, tak?
Już Tabbert był na ostatnim.
Aha, czyli pokazywałem tego Tabberta na ostatnim filmie, nie?
Tabbert był już, tak.
To już może tam nie będziemy wchodzić.
No i no to
Teraz wam przebitkę zrobię, o jakiego Tabberta chodzi. Z tą klamką taką fajną, co tam był, nie?
okej, dobrze, tak, z tą klamką, no tam możesz powiedzieć, no po prostu, że no na pewno wystrój, na pewno ta woda ciepła, tak, to jest ważne.
Mhm.
Już tam nie będzie żadnych piekarników i tak dalej, to na pewno. No ta pompka wody na nóżkę.
Na nogę. Aha, czyli to się zmieniło, że teraz w tych nowszych jest elektryczne wszystko.
Tak.
Back off, don't go near me. Please surrender, 'cause I can take.
Możemy pokazać rzeczywiście małego wilka, który jest i małą, małą starą przyczepę i małą nową przyczepę. To będzie fajne porównanie.
Mhm. To idziemy do Wilka teraz.
Mamy wilka chyba z 86 roku.
Mhm. Czyli...
Co prawda stan jak na taką przyczepę mógłby być nawet trochę lepszy. W środku po prostu jest mocno zniszczona, ale mamy ją z rozliczenia, więc musieliśmy przyjąć.
Mhm. Mhm.
83 rok, waga 600.
I ona kosztuje 3600, tak?
Tak jest, jest zarejestrowana, jeżdżąca.
Mhm.
Tak, wejdziemy do środka. Na pewno już wymaga trochę remontu w środku przede wszystkim.
Mhm. Ale jeździ, po drogach może jeździć.
Jeździ. Przypuszczamy, że musiała być gdzieś jako stróżówka suszyła. Tapicerki są <laughs> widać jak zniszczone w tym wieku.
Aha. Tak. Mhm.
Choć meble, jak na tak starą przyczepę, są oryginalne i nadal funkcjonują.
Mhm. Wszystko się otwiera.
No wiesz, no to jest, tak?
No.
Przypuszczam, że blaty mogły być starego.
Ugrzejemy sobie zupkę, umyjemy sobie naczynia, tak?
No.
No teraz tu
I pewnie też jest na nogę pompka, czy tu jest elektryczne już?
Tu jest kran.
nie, wiesz co, nie, bo jest kran, nie?
Jeżeli się podnosi wylewkę do góry, on się automatycznie załącza.
Aha.
I tu jeszcze jest jakiś przewód.
Czyli elektryka tutaj jest.
No wiesz, to jest czas, tak?
Mhm.
Niekiedy często jest tak, że te mebelki są zdecydowanie są z lepszych materiałów wykonane niż te nowsze, no ale no, wiesz, to
Ja wyjdę, bo to jest mało miejsca.
Mhm.
jest babcia.
Tak, czyli widzicie najstarszą przyczepę, jedną z najstarszych tutaj na placu. A teraz zobaczymy najnowszą, nie?
No poszła do tego Fenda, Krzysztof. Poszła do Fenda, tego 2.8.
Ale może pokażemy dla porównania taką malutką, bo tu jest przyczepa dwu-, trzyosobowa mała,
Dobrze, okej.
Duża, aha.
a mamy bardzo ładną przyczepkę. Chyba w rozliczeniu dostaliśmy od pana z Warszawy, chyba od naszego najstarszego klienta. Jak do tej pory 85 lat pan skończył w tym roku i wymienił sobie przyczepę u nas na większą.
Mhm.
Zresztą ta też była u nas zakupiona, ale jakieś 2 czy 3 lata temu, może nawet 4. I teraz powrócił do nas po raz kolejny.
I to jest ta przyczepa, tak?
Zakupił przyczepę z osobną łazienką, tak, a to jest tego pana.
Mhm.
Powiem szczerze, że mało widziałem, żeby ktoś tak dbał. Pan Mirek bodajże, tak? Jak pan Mirek o przyczepę, jak przyjechał, to przyczepa była zabezpieczona włącznie z podłogą, kartony powykładane, żeby nie brudzić i wszystko dokładnie wyczyszczone, przygotowane.
Mhm.
Ona jest bardzo mała, ale nadal jest na tyle wyposażona, że wszystko tutaj idzie zrobić.
We can try to make things better every night and day.
To jest ten Fendt. On jest z 2008 roku, 45 tysięcy, ale Asia mówi, że jest bardzo dobrze wyposażony, tak?
Tak, klimatyzację ma, tak.
Dlatego taka cena. Jest klimatyzacja.
Tak, to jest klimatyzacja, jest system kontroli trakcji. Dodatkowo jest najlepszy model Motomovera z elektrycznym dociskiem Truma, która jest dość droga w zakupie, ale no tutaj wszystko już jest zamontowane, także jest w cenie przyczepy.
Mhm. Mhm. I tak to wygląda.
Dwa osobne łóżka są z przodu. Wygodnie się na pewno na nich śpi, a poza tym dochodzi się też do tego miejsca sypialnego
Mhm. Bardzo ładna.
bez problemu. No, ja może...
Zlewozmywak, kuchnia trzypalnikowa, no też jest, prawda?
Zlewozmywak mamy taki. Mhm.
Też będzie ciepła zupa i tak dalej.
Mhm.
Lepsza lodówka, jakiś tam piekarnik, to są takie już rzeczy, które dostajemy dodatkowo.
Mhm. Ale fajny, taki malutki.
Tak. Tutaj jest też taki dodatkowy element taki dekoracyjny, że ten piecyk jakbyśmy podłączyli do prądu, no to to jest taki, wiesz, taka imitacja drewna, tak.
Mhm. Aha, tutaj jest imitacja ognia pewnie, tak?
Tak, imitacja ognia, takiego żarzącego się, także na pewno to ładnie wygląda. Może postaram się pokazać w tej przyczepie naszej biurowej. Wszystkie tam LEDowe, dodatkowe, ładne, takie dekoracyjne rzeczy.
Pokażemy tam.
Matter. Hear my last goodbye. I am running towards the end of time at the speed of light. Can't take one more bite. All the feelings that I have inside make me lose my mind. But it feels so good, though it hurts so bad. I could drug you and drive me crazy.
Bardzo ładna, jeżeli chodzi o wykonanie i solidność, ale niestety tutaj nie mamy prysznica. Jest tylko umywalka i WC z brodzikiem. Nie ma typowego.
Aha, ale tutaj nie ma... Ale jest spust, nie?
Brodzik oczywiście.
Czyli, ale nie ma tej słuchawki, tak?
Tak. Brodzik jest tak przygotowany. Trzeba by tutaj ewentualnie założyć taką prysznicową baterię, zmienić.
Aha.
Oryginalnie wyszedł tak jak jest, tylko z brodzikiem.
Czyli fabrycznie nie zamontowali słuchawki.
Nie, jest, tak jest.
Mhm. Czyli widzicie, nawet jak jest brodzik, to nie zawsze jest prysznic.
Będzie dla przypomnienia.
Słuchajcie, a tutaj w tym Fendzie byłem, ale Krzysiek mówi, że tutaj nie ma ubikacji. A dlaczego nie ma ubikacji?
To jest przystosowana przyczepa na stacjonarną. Przypuszczamy, że tam, gdzie była postawiona, ludzie nie korzystali w ogóle z toalety.
Mhm.
Bardzo często z francuskiego rynku przyczepy przyjeżdżają tak wyposażone, że nie ma toalety.
Aha, czyli jak widzicie, pamiętajcie o tym, jak chcecie mieć toaletę, to sprawdzajcie to. Czyli tutaj wejdę.
Tak, jest tylko wygodna kabina prysznicowa, jest Umywalka, jest brodzik zupełnie osobny, zamykany drzwiami, ale nie ma miejsca na WC takiego typowego.
Mhm. Czyli to jest bardziej taka przyczepa na kemping, że stoisz na kempingu, idziesz za potrzebą.
Tak, jeżeli jest aneks rozbudowany, tak, jeżeli są toalety, no to tutaj jak najbardziej nie ma problemu. Jeżeli już byśmy chcieli wszystko razem, no to tutaj zaczynają się schody.
Aha.
Tak, no.
Ale ciekawostka, bo nie wiedziałem o tym, że są przyczepy w dzisiejszych czasach bez toalety na przykład, nie? Także pamiętajcie o tym. Krzysiek mówi, że jest sposób na to, można mieć taką zewnętrzną toaletę w przedsionku i tam się załatwiać, nie?
Klima.
Turystyczne.
Może wejdźmy do hobby.
Który to jest rocznik?
2005.
2005. Aha. 35 tysięcy. Mhm. Tutaj dużo miejsca widzę.
Tu brakuje stolika, nie jest dostawiony, widzę. Fajnie wyposażona. Łazienka już zupełnie inna niż w tych poprzednich, co byliśmy, bo umywalka jest zewnętrznie przy sypialni, a za drzwiami mamy tylko prysznic i WC.
Mhm. A, tutaj jest umywalka. I tutaj już jest prysznic i WC jest, także
To już jest bardziej komfortowo, jeżeli chodzi o użytkowanie.
wszystko jest. Mhm, mhm. Miejsce na telewizor, fajne.
Obok mamy Adrię.
Tutaj jest fajny uchwyt dla osób niepełnosprawnych, tak?
Zapraszamy. I to po pierwsze, a po drugie służy jako dodatkowe zabezpieczenie.
A mieliście, Asia, klientów, którzy na przykład poruszali się na wózku inwalidzkim i chcieli kupić przyczepę?
Zdemontowany kran. Tak, mamy.
Bo też miałem takie pytanie, czy...
Zaraz możemy nawet zdjęcia wrzucić, które mamy w naszej, że tak powiem, w naszym archiwum. Niedawno kolega właśnie kupił tutaj, który się porusza na wózku.
Ale jak on wjechał tutaj, czy musi złożyć wózek?
Mateusz.
Nie, wiesz co, on nie, on...
Zrobiliśmy manewr, kupił przyczepę stacjonarnie, czyli postawił sobie ją na działkę, wykopaliśmy w dół i ta przyczepa została obniżona, także on miał Tak jest,
Mhm. Aha, wjechaliście kołami w dół.
Tak.
wykopaliśmy przynajmniej dziurę.
Ale nie mieliśmy nigdy takiej przyczepy, która miałaby na przykład fabrycznie poszerzone drzwi przystosowaną do osób niepełnosprawnych.
Aha.
Są takie przyczepy, są, ale no nam się nie trafiło.
Mhm.
Na tą chwilę nie mamy nic takiego, no.
Mhm. Czyli jak widzicie, można takie coś zrobić, tylko trzeba szukać takiej przyczepy przystosowanej.
I dobrze, tutaj jest jeszcze bardzo podobna łazienka jak tam.
Dobra, zobaczymy. Mhm.
Też jest kabina z WC, a umywalka jest obok, co prawda
Mhm.
niczym się nie różni od hobby, w każdym bądź razie.
I tu jest umywalka.
Tak, bateria do wymiany.
Aha. Bateria idzie do wymiany, jak widzicie. No to się wszystko zużywa, nie? Wiadomo, że po latach trzeba coś tam wymieniać.
Kran jest delikatny, na to trzeba uważać.
I tak wyglądają przyczepy najstarsze i najnowsze. Teraz przeczytam kolejne pytanie. Właśnie mamy takie pytanie. Kamil, pokaż takie przyczepy do 15 tysięcy.
Dobrze.
Mhm.
Okej.
Którą by się polecili?
No teraz pytanie, czy dwu, czy czteroosobowe, tak?
Deadstream.
Bo to jest też zasadnicze pytanie raz, dwa, jak ciężka ma być przyczepa?
Aha. Mhm.
No ale powiedzmy, że do 15 tysięcy to przeważnie będzie jakieś tam 1200, 1250.
Możemy pokazać czteroosobowego Elvisa.
Dobrze.
Mhm. Czyli dla rodziny.
Ewentualnie możemy zacząć nawet od tego.
Dobra, to zacznijmy od tej małej, bo tutaj Krzysiek pokazał.
Tak, bo to jest cena, która po rabacie tyle będzie kosztowała.
Mhm. Bo tutaj jak widzicie są ceny, ale Asia z Krzysiem mówią, że można troszeczkę rabatu dostać. Jest 97 rocznik za 17 tysięcy. I to jest dwuosobowa czy jedno?
Zero.
Cztero. Aha, sorry. <laughs> Jedno nie ma takich przyczep jednoosobowych, nie? Czy znalazłyby się?
Jak pojedzie jedna osoba, to będzie jedno.
<laughs> No właśnie.
Bardzo fajnie.
Czteroosobowa przyczepa.
To jest taka bardzo malutka, taka naprawdę fajna opcja do przemieszczania się o bardzo niskiej wadze.
Mhm. Mhm.
No łazienka oczywiście ma też to wszystko, czego potrzebujemy, bo ma też prysznic, ma umywaleczka, to jest wszystko takie naprawdę mikro, mikro.
Mhm.
Możemy iść w trochę większy model, albo zostać przy takim właśnie małym.
Mhm. I kuchnia tak wygląda.
Co tu chcesz teraz pokazać?
Do 15 tysięcy przyczepy.
Dobrze, okej.
Dobrze, tutaj mamy przyczepę z 95 roku, pięcioosobową.
Elvis.
LDIS.
Już trochę inny układ.
I ta przyczepa ma mover, tak?
Tak, motomover.
Motomover, tak jest.
Mhm. Także taka jest.
Takie duże łóżko z przodu, a tu jest na tyle pojedyncze i nad tym można rozstawić piętrowe łóżko, nie?
A, to u mnie tak było, nie?
Widzieliście, jak to się rozstawia? Tak, no.
No, u mnie jest takie rozwiązanie.
Się wyciąga, tak.
To się ściąga i się tutaj rozkłada piętrowe łóżko.
Bardzo ładna łazienka jest też.
Łazienkę pokażemy. Łazienka jest bardzo przestronna. Tutaj jeszcze mam taką przyczepę za 15 tysięcy, 98 rocznik. I to jest dwuosobowa, Asia?
Tak, dwuosobowa.
Dwuosobowa przyczepa. Czyli mamy...
Takie.
Czyli tutaj te osoby dwie śpią, tak? Jak sobie rozłożą to łóżko, bo z drugiej strony, jak widzicie, już nie ma żadnych łóżek dla dzieci.
Tak, tak. Tak, tu już mamy taką dużą łazienkę z garderobą.
Mhm.
Czyli jeden śpi, drugi się kąpie.
Czyli dla rodziny bez dzieci.
Możemy tutaj drzwi zasunąć i spokojnie się tam oporządzać.
Mhm.
No i oczywiście w tym przedziale cenowym zawsze będziemy mieć, tak jak powiedziałam, ciepłą wodę, prąd, gaz najczęściej, lodówka 12 V, 230 i gazowe, chłodzenie lodówki.
Mhm.
No, ciepła woda, tak, zlewozmywak i tak dalej.
Mhm.
Kuchenka, opiekacz.
Mhm. Bo w angielskich jest opiekacz przeważnie, nie?
Tak, jest opiekacz, tu trochę jest taki, o.
I piekarnik.
I piekarnik. I każdy to potrzebuje.
Czyli za 15 tysięcy macie taką przyczepę.
Tak, tak.
Biuro. Na twoją.
Kolejne pytanie. Ile kosztuje Fendt na jednej osi i z dwiema osiami?
To jakby zupełnie pytanie, nie można tego tak sklasyfikować, nie ma takiego czegoś, że jeden jest droższy, drugi tańszy. Tutaj w przyczepie nie patrzymy zupełnie właśnie na to, ilu jest osiowa przyczepa. Patrzymy przede wszystkim na stan techniczny, na wyposażenie, na układ, tak? Bo jeżeli jest duża przyczepa, bo jeżeli ktoś pyta jednoosiowy, dwuosiowy, to pewnie chodzi o wielkość, tak? Przyczepa, jeżeli ma dobry stan, to ona będzie zawsze droga. I w przyczepie kupujemy, trzeba to zapamiętać, że w przyczepie kupujemy stan techniczny, nigdy nie kupujemy rocznika. Bo możemy naprawdę, ja mogę pokazać przyczepę z 92 roku i z 2002 roku.
Mhm. Która jest bardzo zadbana.
Tak, jeżeli ona jest zadbana, to ona mogła kosztować bardzo...
Mhm. To na wartość trzyma, nie?
Tak, tak, tak.
Mhm. Tutaj Emma pyta, bardzo podobała mi się przyczepa z 2009 roku, ile ona kosztowała? Pewnie chodziło o tego Pigenta, rocznik 2009, liczba osób 7, 44 tysiące. Pokażę ją szybko w środku. Dobra, to może od razu odpowiemy na pytanie, bo niektórzy pytali o przyczepę dla dużej rodziny. To jest właśnie ta, siedmioosobowa, tak?
No, akurat w tym roku korzystała z niej moja rodzina.
Tak? Aha, byliście.
To znaczy rodzice moi i córki.
Mhm.
Rodzice pojechali nad morze. No tu jest tak, nie było przede wszystkim widać bałaganu.
Mhm.
Tak, więc dziadkowie się nie musieli stresować. Zasuwaną mamy tą sypialnię, zamykaną, tak?
Mhm.
Tu.
A to jest ta przyczepa z tymi trzema łóżkami, tak?
Tak, tak, tak. I teraz zobaczcie, jak mamy za mało miejsca, to zabieramy sobie ten materac i to jest nasze miejsce na przykład na bagaże, tak?
I to jest siedmioosobowa. Na bagaże. Mhm.
I u nas to tak funkcjonowało. No jedno łóżko było tylko zajęte, bo druga córka spała tutaj na tym łóżku większym.
Mhm.
No to jest ważne, że bardzo często w przyczepach kempingowych, jeżeli mamy łóżka piętrowe, one nie są takie duże, tak? Czyli one są faktycznie dla dzieci, ja bym powiedziała, że do 10 lat, no bo one po prostu są wąskie, już nie chodzi nawet o długość, tylko one są...
Mhm. Mhm. I chyba może krótsze, nie? Ile tu jest? 2 metry? Jest 2 metry, nie?
Nie, no może nie być.
Może nie być.
Może być tam z 1,90 m.
Mhm.
Także to jest faktycznie fajna opcja. Można też poszerzyć to łóżko tutaj w jakiś sposób i po prostu sobie, no, różnie sobie ludzie, którzy mają czwórkę dzieci, dostosowują te przyczepy. Najczęściej to ludzie też dostosowują przyczepę tak, że po prostu mają dodatkowe miejsce w przedsionku. Nie zapominajmy, że przedsionek też może być alternatywą do spania i tam podwieszamy sobie sypialnię i tam też spokojnie mogą spać dwie osoby, także no, kiedyś nie mieliśmy takich wygód jak przyczepa.
Mhm. Można dwie rodziny zabrać na wakacje, nie?
No pewnie, że tak, oczywiście, że tak.
Jechać z bratem czy z siostrą.
Także no to też jest duże łóżko, tak? Bo to jest, tą szafkę możemy wyciągnąć i wtedy to łóżko ma 2 metry na 2,20, także no tutaj też spokojnie śpi mama, tata i Szymuś na przykład.
Mhm. Mhm. Tak, tak jak u nas pomiędzy nami.
<laughs> Nie? No.
Także odpowiedzieliśmy na dwa pytania.
Także
To jest przyczepa dla dużych rodzin.
tak. Mamy też baterię wyciąganą taką, można sobie nawinąć folię, tak?
Mhm. Kotarę? No, no.
Taką ochronną. Nie jest to przyjemne, ale na pewno do opłukania się wystarczy.
Pójdziemy zobaczyć jeszcze jedną przyczepę dla dużych rodzin. Ta będzie ilu osobowa?
Ta też jest sześcio, no chyba, że
Bo tamta była 7, nie? To ta jest 6.
tamta była raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak. Tutaj też będzie 7, można powiedzieć. Tylko że no, nadal zakładając, że na tym dużym łóżku 2,20 na 2 śpią 3 osoby.
3 osoby.
Tu mamy takie dwa łóżka piętrowe.
Mhm, czyli tutaj z tyłu mamy.
Jedno na stałe, tak? Raz, dwa.
Mhm.
Zasuwamy sobie, tak? Kotarkami każde. O.
Mhm, czyli tu mamy dwie osoby.
Tak. Tu mamy znów pojedyncze.
Mhm.
Nad tym rozkładana taka dźwignia, nad tym jest kolejne łóżko piętrowe.
Aha, rozkłada się, tutaj widzicie, takie szyny są, rozkłada się łóżko piętrowe.
Tak, tak, tak. Tylko to będzie łóżko do 70 kg, tak? To jest, tak, dziecko, czyli tak, tu powiedzmy jakiś, powiedzmy dorosły, dorosły, dorosły dziecko i znów duże łóżko 2,20 na 2.
Aha, czyli dla dziecka bardziej. Mhm. Ale tutaj też się trzy osoby zmieszczą, czyli by było 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Zmieszczą się, oczywiście, że tak, nie? Pokażemy tylko, bo może ktoś nie wiedzieć, o co chodzi tutaj, tak?
7 osób w tej przyczepie by się zmieściło.
Tutaj wyjeżdża stelaż, poduszki się kładzie do środka, tą szafkę można zdemontować i po prostu ją sobie zabrać do przedsionka.
Mhm. Mhm.
Wtedy naprawdę mamy duże tutaj łóżko i spokojnie śpią sobie 3 osoby na tym.
Mhm. I ile ta przyczepa kosztuje?
27 tysięcy, 28.
27.
Oczywiście do negocjacji.
Dobrze, i jeszcze rocznik powiemy, 2005.
Tak.
Pokażemy Wam jeszcze łazienkę. Bardzo ładna.
Podobnie też jest możliwość nawinięcia folii i opłukania się.
Mhm.
Tu jest dodatkowa bateria też prysznicowa.
Mhm. Aha, tu jest fajnie, że nie trzeba jej wyciągać stąd, nie?
Tak, tak.
Tylko jest od razu w tym miejscu.
Mhm. No i super rzecz, bo nie mamy nigdy gdzie suszyć ręczników.
Mhm.
To jest taki gadżet, ale po prostu ja go uwielbiam.
Aha, rurka na ręcznik, no przydaje się, nie?
Rurka na ręcznik, nie?
No.
Tak.
I am running towards the end of time at the speed of light. Can't take one more bite. All the feelings that I have inside make me lose my mind. But it feels so good, though it hurts so bad. Like a drug, you would drive me crazy. Hear my last goodbye. I am running towards the end of time at the speed of light.
Tutaj nie ma okna, jak widzicie, dlatego, że są właśnie te łóżka. Tu jest jeszcze przyczepa sześcioosobowa za 23 tysiące z 2001 roku, ale tutaj już podobno się zmieści tylko 6 osób, tak?
Tak, no tutaj tak jak jest tak jak u ciebie, nie?
Mhm.
Czyli
Aha, tutaj mamy właśnie dwie osoby śpiące w ten sposób, nad nimi piętrowe łóżko.
tak. Tak. Tu zamykamy ich drzwiczkami.
Mhm.
No i tam śpią powiedzmy też 3 osoby.
Mhm. I tutaj trzy osoby. 1, 2, 3. Czyli mamy przyczepę sześciosobową.
A mieliście klientów, którzy mieli na przykład 10 dzieci?
Mieliśmy taką rodzinę zastępczą i do nich dostosowywaliśmy łóżko. To znaczy było tak, że rodzice spali na takiej podkowie, a na tył przyczepy miała chyba wejść szóstka dzieciaków i tam im po prostu przebudowaliśmy, że bodajże były dwa łóżka piętrowe, a pod tym było też takie duże, dużo miejsca, chyba 2 metry może na 2. I tam oni się po prostu mieli upychać, wiesz, tak jak się dało.
Aha. <laughs>
No i oczywiście oni skorzystali z tej opcji podwieszanej sypialni w przedsionku.
Mhm.
Także to im załatwiło sprawę.
Czyli tam było 6 dzieci i rodzice, czyli 8 osób w przyczepie.
Teraz tak. Także 8 osób. No, ale taki jeszcze pamiętam, Adaś był zespołem Downa.
Zmieścili się.
On sobie wybrał najbardziej takie królewskie miejsce. Nie mam kontaktu z nimi, więc nie wiem, czy tam już część wyszła z domu, czy nie, ale chyba zadowoleni byli, bo no, po prostu no, pomieścili się tak, jak mogli.
Mhm.
Nie? Potem
Tu mamy jeszcze przyczepę sześcioosobową z 1999 roku. Cena 24 tysiące. Detlefs.
i tutaj tak, kolorowo, tak, piękne tapicerki kolorowe.
Mamy kolorowo. Rodzinnie. <laughs>
I widzisz, tam na tyle mamy takie łóżko piętrowe, ono jest już pełnowymiarowe, że tu naprawdę jak się wskrobie dorosły.
Mhm. Czyli nawet dorosły tutaj się wyśpi.
Tak.
Zobaczcie, tu jest duże łóżko. Na dole to tak wygląda. U góry jest siatka.
I tam, gdzie siedziałeś, to też się rozkłada.
Mhm. I tutaj trzecia osoba.
Tylko raczej też takie pojedyncze.
Czyli w tej części 3 osoby i w tamtej dwie.
Tak. 3, 4, 5.
Czyli mamy pięcioosobową rodzinę.
No też, no 3 się wmieszczą, no.
Mhm. Na siłę 3 osoby też by się tutaj zmieściły.
Tak.
Jeszcze pokażemy łazienkę. Fajna, z żółtym elementem. Prysznic zintegrowany. Aha, i kuchnia jaka ciekawa, żółta. <laughs> Żółta lodówka.
Back off, don't go near me, please surrender, 'cause I can't take no more. I know you can hear this crying words, so just step back.
Kolejne pytanie, czy w przyczepach angielskich tych nowszych jest łazienka z prysznicem, czy nie? Już w sumie pokazywaliśmy, że nie zawsze jest prysznic i nie zawsze jest ubikacja w przyczepach, ale przejdziemy do tego modelu.
Tak. Właściwie wiesz co, w angielskich zawsze jest brodzik, czyli opcja umycia się zawsze jest. Nigdy nie jest tak, że ona kompletnie nie ma tam jakiejś...
Mhm, czyli zazwyczaj jest brodzik, ale nie ma słuchawki.
Tak. Zobacz tutaj, jak tu wygląda, nie wiem, tak żeby dobrze to wyglądało. Czy jest taki walk-in, nie?
Mhm. Aha, nie odsuwasz niczego, tylko sobie wchodzisz za szybę.
Gdzie... Tak. Wiesz co, no często jest tak, że ktoś jest otyły lub wysoki, to on naprawdę wchodząc do tej kabiny, to nogi nie może podnieść, tak? Już nie wspomnę o tym, że się nie schyli, a tu jest jednak tak, że nawet możesz sobie usiąść na, wiesz, na jakimś tam stoliczku, na jakimś krzesełeczku i sobie nogi wyszerować, czy miskę z wodą, czy cokolwiek.
Mhm. Mhm. Krzesełku, no.
Dziecko możesz wykąpać i no nie jesteś ograniczony tak naprawdę trochę z przestrzenią, także to jest moim zdaniem jedna z fajniejszych opcji tych kabin prysznicowych. A ta łazienka jest oczywiście duża na tutaj całej tej tylnej ścianie przyczepy.
Jeszcze pokażemy, jak to wygląda tutaj.
Things better. Every night and day, it will be
Teraz wchodzimy do przyczepy Pilot, żeby pokazać Wam ciekawe rozwiązanie z łóżkiem.
Tak, no więc tak.
Towards the end of time, at the speed of light. Can't take one more bite. All the feelings that I have inside make me lose.